Tak czuję się już na tyle mocna z Glam Shopem, że mogę się jedną marką. Dzień dobry kochani, witam Was gorąco i serdecznie na moim kanale. Kanał zwie się Marga SK 60+, bo ja jestem Marga SK i mam 64 plus lat, moi drodzy. Kanał powstał z myślą o paniach w eleganckim wieku i nie tylko, każdy tutaj, to kto chce, prawdopodobnie może znaleźć też coś dla siebie, niezależnie od wieku. Tak, no tak. Kanał powstał też dlatego, że chcę pokazać światu, że nie trzeba się ostrzykiwać czy chodzić do chirurga plastycznego, że wystarczy makijaż i można, kochani, wtedy wyglądać też ładnie, bo to, co się podkreśli, wyostrzyć dla ludzkiego oka, a to, co jest nieciekawe, schować po prostu za makijażem. Witam wszystkich starych <laughs> i nowych. Nowych proszę o to, żeby obejrzeli najpierw sobie kilka filmików i jeżeli im się naprawdę ten kanał spodoba, wtedy poproszę z całego serca o subskrypcję i z całego serca dziękuję. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano, z czym w krzakach, nie? Przychodzę do Was z makijażem jedną firmą, czy jedną marką, firmą, Glam Shopem. Tak czuję się już na tyle mocna z Glam Shopem, że mogę się jedną marką malować. Na twarzy mam już ten oto podkład. Mam już brwi zrobione, ale tylko częściowo się przyznaję bez bicia tą kredką. Ona mi jest trochę za ciemna. No, wypełniłam sobie co nieco nią. To jest najlepsze na świecie i po prostu nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. No ale mówię, poprawiłam sobie nią, tą wypełniłam i wszystko cacy. Co mam jeszcze? Mam ten, no nie mam nic więcej. Ale postanowiłam na bazie pokusy zrobić ten makijaż. No. Bo mam też tutaj mniej więcej w tym kolorze, bo to jest z jednej kolekcji, nie? Kolory kochani, w płynie. Więc tą tym się chciałabym z tych kolorów też jakoś może po prostu, no nie wiem, no wyjęłam tak mniej więcej. Tu mam brąz, tu mam róż.
Puder mam tu. To jest ten taki też upiększacz. Na upiększacz ten podkład jest po prostu rewelacyjny, naprawdę. Nie mogę się na siebie napatrzeć. A, dosłownie przed krótką chwilą byłam pod prysznicem i zrobiłam sobie peeling Małgosi tym, no, pariensem i pewnie dlatego ta cera tak właśnie doskonale wygląda, bo naprawdę jestem zachwycona nią. Mam pomadkę też. Taki kolor, taki, ale można ją, czy mam błyszczyki, szczypadełko mam i chciałabym bardzo wykorzystać te, nie, te w kremie. Nie? One są w ciemności, za ten, a mimo wszystko tracą jednak tą no, wilgotność i robią się twardawe. Mam też konturówki i różne tego typu rzeczy. Mam też i no, maskary. Także to chyba jest wszystko, co można do makijażu użyć i co no będziemy używać, nie? To, czego nie mam, moi drodzy, jest no, <laughs> korektor, a jakże, ale nawet jakbym miała ten korektor, to i tak bym nie używała, bo oprócz tych moich nie używam żadnych korektorów. A zatem popatrzmy, co mamy w naszych paletkach. Ano, z pokusy wezmę sobie ten jasno-beżowy, tak się patrzę, bo też mam z, no, jak mu tam, <laughs> z Glam Shopu. Z Glam Shopu mam też pen. Lepszej rzeczy nie znam na świecie od tego czyszczadełka i naprawdę no jest zafajdany kolorem, ale nie oddaje, nie ma już, są po prostu włosy zafajdane. I co sobie robię? Robię sobie, moi drodzy, tym jasnym beżem podkład pod, kochani, inne cienie, żeby się nie... Pod brwi nałożyłam biały ten, no, jeżeli na powiekę biały korektor. I myślę, że to będzie ok. Nie? Jeszcze sobie tu pod oko, żeby nie było, bo pod oczami mam oczywiście Pariens, jakby ktoś się pytał. Dla mnie po prostu jest ten, o, ten biały korektor nie jest najlepszy, patrzcie. No nie, w tamtym oku ok, a w tym nie. Nie wiem, o co chodzi. No, w każdym razie Mnie ta pielęgnacja bardzo odpowiada, zwłaszcza krem pod oczy, krem do twarzy. Ten peeling jest rewelacyjny, naprawdę. Można sobie nim twarz tak wygładzić, że oho, ho, ho. I teraz, kochani, próbujemy tym fioletem sobie w załamanie powieki sobie nim wjadę i do góry. O. Tak mnie wzięło właśnie, mówię, na tym końcu tyle tego mam, że trzeba by zrobić, no, taki właśnie jak teraz makijaż. Ale kurczę pieczony, jak to zabrałam ze sobą, to znaczy powyciągałam z wszystkich szuflad, to mi po prostu wena twórcza uciekła w jasną cholerę. No. I bądź to człowieku mądry i pisz wiersze, jak to mawiali starożytni Rosjanie. Ja sobie przykleję chyba plajsterek. Bez nie umiała, ale tak o, żeby się nie osypywało i tak dalej. Dobra, okej, no to robimy to i myślimy dalej nad jednak jaką, no patrzcie, i bardzo intensywnie się buduje ten kolor, bardzo fajnie. No, rewelka, panie, rewelka. Powiem szczerze i uczciwie, że to rewelacja jest. I tu do góry, bo błędem jest, moi drodzy, można sobie przykleić plajsterek, czy tam coś przytrzymać, ale należy pamiętać o tym, że nie na dół, tylko jeszcze do góry to się ten, i tu w szpic. I wtedy to oko jest, ma lifting, jest podciągnięte do góry i wygląda naprawdę interesująco, a jak masz tak na dół wszystko i tutaj nie do góry, to wszystko takie jest oklapłe, tym bardziej jak się tutaj jeszcze ma taką, nie, no to wtedy jeszcze bardziej to zachodzi, a tak można nawet oczy zmrużyć, a wydaje się, że jednak są do góry, no, wyliftingowane. O. No i tu sobie pomaczalim pędzelkiem, tu takim dwustronnym, który bardzo lubię, w no, pomarańcz, czekaj, muszę się przesunąć tak bardziej, żeby było nie widać. No, zaraz zacznę znowu marudzić, że muszę no, sobie załatwić i to tutaj ten, no, jak mu tam, no wiecie, monitor, nie? No, znowu będą jęki, ale już bez przesady, nie będę aż tak strasznie jęczeć, nie? Powiem wam tyle. Już niedługo znowu do Polski. Tym razem cieszę się bardzo. Ja nie lubię do Polski jeździć, szczerze mówiąc. Wolę, jak Polska do mnie przyjeżdża, zdecydowanie wolę, ale będę miała nową paszczenkę. Także Czy szczęka stara, ale nowa. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, nie mam pojęcia. No. I tak sobie tutaj mi się wydaje, jakby mniej chwycił. Może spróbujemy poprawić. O. Dobrze. Bardzo dobrze chwycił. I tak, wiecie co, tak ostatnio chodzę po tych wszystkich kanałach, tam gdzie zawsze, na te urodowe, znaczy no makijażowe, nie? Powiem wam, że jak coś, takie mam wrażenie, jak coś teraz w tym roku, znaczy w nadchodzącym, nie wypali, to te makijażowanie to będzie dalej tak samo nudne. Adrianna pokazywała właśnie chyba z 3 dekad. Nie, no w sumie to się wszystko powtarza, niuanse sam są takie, ale powiem wam, że kuchnia Felix jakoś tak, wiecie, jakoś tak, wiecie, zaczyna nużyć to wszystko, nie? Zaczyna wszystko nużyć. Ja nie zrezygnuję, nie, z kanału, no chyba, że będę niedołężna, to całkiem co innego. Będę sobie robiła, bo słuchajcie, raz, że mam was, którzy przychodzą i byłoby naprawdę niegrzecznie coś takiego, a dwa, że ja po prostu kocham to, co robię. No, koleś. Jakiemuś, kurczę, tu, o. Że ja po prostu kocham to, co robię, moi drodzy. Ten mój kanał. Uwielbiam go. Ja dalej tutaj, czekaj, no. Ja dalej tu przychodzę na odpoczynek do was, nie? Dalej na odpoczynek przychodzę, żeby z wami odpocząć, żeby no, wygadać się <laughs> i tak dalej, nie? I wiecie co teraz tak sobie pomyślałam, że i teraz, kochani, sobie cytrynianym, tak sobie tu, o, i to przejadę. Szkoda, że nie ma już tych, nie można kupić. Naprawdę szkoda. Takie fajne te multipastele były, że nie były, są. Dobrze, że się zaopatrzyłam w większość tych, które lubię, wiecie? Bo mi się zapłakała. I w rogu wezmę sobie, który to, aha, ten taki. No nie wiem, jak się nazywa. Jak mi się zachce, to wam opowiem. Jak mi się nie zachce, to wam nie opowiem. Na razie go zostawimy tak tu, jak jest. A tutaj sobie będziemy jeszcze do góry prostować zmarszczki tym jasnym beżem, nie?
O. I do góry prostujemy, bo tu mam to moje oko, to o, patrzcie, jak opada, nie? To muszę prostować, aż gwizdy idą, proszę ja was. No. O Boże. No tak mniej więcej. Pi razy drzwi. Okej. Tak chciałam mniej więcej, no i teraz właśnie. I tym ciemnobrązowym na czubeczek, nie? O, na czubeczek i tu przyciemniamy. O. I tu przyciemniamy. Trochę roz. O. Jeszcze odrobineczka. Tu. Tą kreskę, kochani, tutaj też rozcieramy. No, ostrą taką, nie? Pędzelkiem, na którym już coś było, nie? Nie? No nie. Dobra, okej. Doszliśmy do tego momentu i co? I zdejmujemy teraz. No i mamy coś. Pędzelek i maczamy go w tym i robimy sobie kreskę. Kreskę robimy dosyć grubo od samego początku. No, u mnie to oko jest bardziej pomarszczone, więc to będzie lekka gimnastyka, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo, nie? No. Starość jest najbardziej głupia na świecie. Tak sobie ten ktoś obmyślił tą starość, że niech go kaczka kopnie. Jezu, wiecie co, ja sobie pomyślałam, jak mi Misiek tak obrabiał, jak ta po tej operacji, nie? Co sobie bez niego nie mogłam dać rady. No strasznie takie nieciekawe uczucie, powiem wam szczerze, a to co? No, tym makijażem tak sobie pomyślałam, w końcu trzeba będzie taki zrobić, bo mi wyschną te cienie, a ja dalej nie będę miała tego makijażu, nie? Czekajcie, tu sobie podjadę. Także, ale nie należy się moim zdaniem niczego obawiać, tylko robić to, co się chce ze swoim makijażem. Chcę być taka kolorowa? Jestem i będę kolorowa.
A kogo to obchodzi? W Polsce to wiecie, to jeszcze czasy króla Mieszka I czy księcia. Jeżeli chodzi o ubiór, o ten. Tutaj, tu we Frankfurcie, w innych miastach, takich pruderyjnych, ludzie się dziwią, jak zobaczą jakiegoś, wiecie, chusteczkę muszę sobie teraz obczyścić, bo to zasycha strasznie szybko. Bardzo szybko zasycha. Co czuję tu na końcu tego oka. <laughs> Muszę to obczyścić, bo się za dużo nazbierało w jedno miejsce. O, i teraz mogę dalej jechać. No, a we Frankfurcie się raczej, w samym Frankfurcie, bo tutaj na tej wsi oczywiście, że tak, nie? Tu się wszyscy znają. A ja tylko nikogo nie znam. No. Nie wiem, który to sąsiad, a który oprócz własnych rodzonych, nie? Znaczy i tych, co widzę, że tam naprzeciwko ma też no, smarta i tych znam, to są ci, którzy odkryli tę miejscowość, nie? Są ci, którzy pierwsi rzucili tu kamieniem, także się śmiejemy. Z moim młodym, przystojnym sąsiadem. On dla nich, on albo mi się wymyślił coś takiego. Tacy ludzie są, że oni wymyślili właśnie to miejsce i mają prawo do wszystkiego jako pierwsi. No, coś mi się jakby kruszyło to. Mam białą bluzkę, to może lepiej, nie? Ale okej. Na tym zakończyli działania. Tym bardzo lubię ten z pacynką z Glam Shopu. Nie wiem, jaki on ma numer, ale wiecie pewnie, o co chodzi. Jest naprawdę doskonały do dolnej powieki. Nie? No to lecimy z tej strony. No i właśnie przy tych stwierdziłam, że nie trzeba z prawdziwego włosia, żeby były no, pędzelki, że spokojnie takie wystarczą. Takie sztuczne, tylko żeby były jakiejś dobrej jakości to sztuczne włosie. Jak to tak się mówi. No. Okej. To dopracuję sobie, o, żeby te oka mniej więcej <laughs> równo wyglądały. <laughs> No, przy moim astygmatyzmie to czasami bywa, że nie wyglądają w ogóle.
Pamiętajcie, że w ten sposób zakrywamy sobie też zmarszczki na dolnej powiece. No. Okej. To by było na tyle, ale mi tu coś... Aha. W rożek sobie biorę ten z pokusy. O, tak. O. Jest taki żółtawy. O. I styka. Proszę szanownego państwa, czy państwa trochę w dół. I jedno oko większe, drugie takie samo. Palet z Glam Shopu mam kilka, ale ta pokusa mi najbardziej do serca <laughs> przypadła, powiem wam. No i mamy brązik lekki, taki o, bez rzucania się na oczy, i biorę do różyku pędzelek też z tego. I tu mam różyk, o, różyk jest taki. I na ten brązik sobie kładziemy różyk. Tu sobie mieszamy do góry. O. No jeszcze troszeczkę. To naprawdę jest taki jak lubię. Nie rzuca się w oczy. O. Taki powinien być. No. I teraz, kochani, tu mamy załatwioną sprawę.
To jest świetlówka.
I teraz, nie wiem, ten złoty chyba wezmę. Jak on się nazywa, tego wam nie powiem, bo nie mam okularów. I mój ulubiony. No, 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 no. I zrobimy sobie najpierw z tym złotym tutaj coś. No. A. Wiecie co? Jeszcze.
To są takie, weźmiemy, czekajcie, to te fiolety. Spróbujemy. O, to są też takie drobinki, ale to będą pasować z tymi fioletami. Tutaj nad ustami sobie kredką z Revolution tak jakby rozjaśniłam, bo wiecie co, zauważyłam, że bardziej nie widać tych zmarszczek, jak właśnie się takim jaśniejszym, ale matowym zrobi. Ok, no to malujemy usta. Czekajcie, muszę jakoś uśmiech chyba inaczej rzucić. Tak. <laughs> I teraz, kochani, widzicie co i jak. Teraz widzicie. I ja sobie rzęsy po prostu też poza obiektywem zrobię, ok? O, tego mi brakowało, czyli kropeczki nad i. Jak się Wam podoba ten makijaż? Wiosna się zrobiła, lato się zrobiło. To przywołujmy sobie, kochani, lato fajnymi, kolorowymi makijażami. No, to jest Glam Shop, <laughs> jakby ktoś się pytał. Nie znam innej firmy, która by była tak doskonała, jeżeli chodzi o cienie, kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście na śmierć i życie. <laughs> Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście ze mną. Dziękuję za kciuki, za komentarze, za polecanie mnie. A Wam życzę spokojnych dni i dużo, dużo zdrowia, kochani. A zatem widzimy się w następnym filmie. Pa, pa. Mua. Mua.